Dopóki ziemia kręci się, dopóki jest tak czy siak, Panie, obdaruj każdego z nas, czego mu w życiu brak. Mędrca i głową, krzyżowi na konia chciej, sypnij grosza szczęściarzom i mnie w opiece swej miej. Dopóki ziemia kręci się, o Panie, na Twój znak, tym, którzy pragną władzy, niech władza ta pójdzie w smak. Daj cudowliwym odetchnąć, bratów zapłacą mniej, daj Kainowi skruchę i mnie w opiece swej miej. Ja wiem, że Ty wszystko możesz, ja wierzę w Twą moc gest, jak wierzy żołnierz zabity, przed siodłem niebie jest, jak zmysł każdy koniec wiarą, Twój ledwie słyszalny głos, jak wszyscy wierzymy w Ciebie, nie wiedząc, co niesie los. O Panie zielonooki mój Boże, jedyny spraw, dopóki ziemia kręci się, wzruszona obrotem spraw, dopóki czasu i prochu wciąż jeszcze wystarcza jej, daj każdemu po trochu i mnie w opiece swej miej. Dziękuję bardzo panu.
Dziękujemy, brawo!
To był Włado.